I siemanko, z tej strony Haftówko. Dzisiaj gram w Block Farm. <clears throat> Taką fajną grę. Co już grałem. No dawno nie, ale już dużo grałem w nią. Fajna jest. Podoba mi się. Podobają mi się zwierzęta. A teraz mi coś każą zrobić. Dobra. Pole, możemy postawić dawać pole. Chodźcie, idziemy kłaść pole. Pole potrzebne. I to bardzo. Dobra, i co? Dam ci to. Antidotum na nadmiar wody. To? Nie to. Ty za słabe, pigułka jest lepsza. I jeden energy drink. Coś jeszcze jest słabe. Teraz aport. Rzucę ci kopcia. Mojego kapcia ci rzucę. Kopcia. Może niektórzy tego nie znają. A wiecie, co to oznacza kopeć? Ten. Sadza. <laughs> Sadza. Biedna. Może niektórzy nie kojarzą sobie kopeć, ale ja kojarzę. Ale dobra, dłuższa to jest historia. Dobra, pieska teraz trzeba na ten. Kapcia żryj, piesku. Jeszcze coś mamy. Buta zimowego żryj. Będzie smakował. Mało. Proszę jeszcze. Tyle powinno ci wystarczyć, nie? Gościu? Nara. Uuu, jak skrzynka. Bierzemy to, otwieramy. Dawać mi to. Gwoździe, motyka albo siekiera. <laughs> Siekiera! Niektórzy pamiętają siekiera. Dobra. Czapeczka, ja chcę zagrodę dla kóz. Bo lubię kozy. Znaczy kocham, ale dobra, pal 6. Teraz idziemy do Kus, kozy siema. Ocencie, jak oni wyglądają. Od 1 do 10. Piszcie, ile byście dali im. 1, 10 czy ile. Przyjrzyjcie się im, proszę. Tak wyglądają. Ta jest najładniejsza. Albo inne są najładniejsze, bo to są takie okulary. O, proszę zobaczyć. Ładne są kozy. Kubkę pozbieramy. Ta jeszcze się sra. Dobra. Ocencie od 1 do 10. Ile byście dali. Dobra. Krowy jak zwykle zmęczone. Poczekaj, czekajcie. Ile kozy mieli karmy? Zapomniałem. O no. Karmimy te krowy, świnie, świnki, pigi. Tu. Czemu ich nie można pomalować, świnek? A można chyba. A nie, to nie ta gra. Chyba to nie ta gra. Chyba tak, to nie ta gra. Ja nie mogę, co ja? Ja już myślę o innej grze, ja nie mogę, ja cię kręcę. O innej grze ja myślę. Bo to ja mówię o tamtej. Niektórzy wiedzą, czy o, coś porządnego dla nas. O, dobra. Kolejne. Cegła i to. Teraz to. Brylancik mały. To. To. I to wszystko chyba. Idziemy tu. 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 I bierzemy naszego traktorka. Kurde, ta strona. Pyk. Tyły. Przód. Tu. Idziemy przód. Skręcamy, zawracamy. Tu lekko. Tu. Tu, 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 tu. Zobaczcie, że tak źle jeżdżę, ale próbuję jedną ręką. Ręko działa. Tak powiem już. No, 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 no. XD. Jeszcze do wody wjechałem. Ja cię kręcę. Tu, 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 tu i tu, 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 tu. Ja cię kręcę. Jak to się mówi? Ja cię kręcę dupą w ręce. Pyk.
Jestem zawodowiec bardzo, nie ten, hak trefkus. Zawodowy kierowca, który umie jeździć na 100%, widzowie. O Jezu, zakopałem się jeszcze. O, jakoś wyjechałem, widzowie. Udało się wyjechać. Pyndy. Tu włączamy berło te nasze. Tyk, tu lekko. Wjedziemy tak, no jasne, zawsze. Piesek nas obserwuje, a ty co? Myślisz, że my ten? Coś tam, coś tam? A ja nie wiem. <laughs> Dobra, idziemy. Odbieramy. Najlepsza ta jest to. Ja nie lubię sieci. Tamtej wolę to. To jest dobre. Pyk, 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 pyk i pyk. Mamy to. A i o tutaj trzeba tym pojechać klekotem. Teraz na dwie ręce wezmę. O, coś tam było. Poczekajmy. Co chcesz, proszę pana? To wolimy. Co dostaniemy? Kurnik, dobra, dzięki kurnik. Wolałbym blaku zagrodę. Oj, dobra, to też jest dobre. Do czego mi kije? Tak. Pyk. Co tu trzeba? 5 tych włókien, ale wyzwanie. Dobra. Tu nie ma tych włókien. Nie chce mi się dalej tam. 5 włókien takich. To, o, hamburger, burger. Hamburger, burger 2. Tu nie na pewno, dobra. To chyba może, a może jest wielkie i głębokie. To, tu, tu, tu. W razie W bierzemy 5 tu, tu i tu na zimę, nie? Zima jest niedobra.
Tu. Jedno tu. Nie, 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 nie. Dobra już. Dla tych. O nie, jest złe. Gdzie? Krowy. Krowy, dobra. I teraz. Krowy. Krowy, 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 kozy, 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 pyk. I tutaj. No tak, wiecie. Owce, owce, kozy, kozy, owce, świnie. Świnie. Kopalnia już wkrótce. Wkrótce to ja już mam 32 poziom. To kiedy to będzie? Wydobywane. Jajeczka takie wodne, nie wiem, co to jest. Pusty. Bierzemy cały czas. Dajemy, bierzemy. Dać mi szybciej. Jeszcze ile tego? Plus, plus. Wszystko zrywamy. A jeszcze tu zostały czereśnie. No wtrząśnij się, o. To. Sprawdzamy, nie ma już. Ale dużo drzew mamy. Nie, nie widziałem, że aż te. I widzicie, to zawsze mi się gra baguje. Na tym o momencie. Teraz muszę zarabiać pociągiem. Pociąg mi zarobi. Bierzemy pociąg. A jeszcze zwierzęta zapomniałem. Zapomniałbym jeszcze o zwierzętach. Kury. Pyk. Cyk. Na żartek kury? Czy nie? Jak zwykle nie. Dobra, wszystko. Tak, wszystko. Tu. Pyk. Wszystko. Nie, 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 nie wszystko. Nie wszystko, bo coś tak. Jeszcze nie. Która to jest najmniej, jest najmniej jedzona? Która krowa się nie najadła? No która, proszę mówić.
Wy jesteście najedzeni. To która? A, ja nie wiem. Oto jest pytanie dnia dzisiejszego. Która krowa jest nienajedzona? Ej, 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 i po co? Halo. Nie pasuje mi coś. Coś mi nie pasuje. Dobra. Nie pasuje mi coś. A już wiem czemu. Tu powinno być. No halo. Hello. To tu. I to. Tu. Tak, tu. Nie tu. Bardziej o to. Tak to. No i gites. I szybko kozy, przenoście się. Dobra, cyk. I jedziemy siać. To tak, pierwsze marchewy. Marchwi trzy rządki, a no i halo. Tu trzy rządki. Do czego tutaj wykorzystałem batę? Tu trzy aż. Na co ja wykorzystałem tak dużo marchwi? Chyba nie dla mnie, naszych byków. Tu. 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 Myślę, że na tym skończymy. Wiecie, to do zobaczenia kolejnym razem i cześć.